Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi? I jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem, oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. I wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Żyjemy w epoce Kościoła. Świątynia Jerozolimska dawno już została zburzona, a polityczne zawiłości tego świata pozwalają przypuszczać, że nie uda się jej odbudować. Wojny i przewroty nieustannie szarpią społeczeństwa. Fałszywi prorocy sprzedają swoje wizje świata, mamią złudnym szczęściem i wolnością. Pan Jezus o tym wszystkim nas uprzedzał.
Zapowiadał również, że jego wyznawcy będą prześladowani. Wielu już tego doświadczyło. Czy mamy więc żyć w smutku, przytłoczeni wizją przerażającej przyszłości? Bynajmniej. Pan Jezus złożył nam obietnicę, która jest dla nas gwarantem bezpieczeństwa. Czytamy: Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Tym słowom mamy ufać niezachwianie. Nigdy nie zostaniemy sami. Najpotężniejszy i jedyny Zbawiciel chce kroczyć z nami przez życie. Ale nie znaczy to przecież, że ominą nas klęski cierpienia. Nie, one są normalną częścią życia. Trudy i nieszczęścia, a nawet prześladowania dosięgają wyznawców Chrystusa, jeśli starają się oni kroczyć za swoim Panem. Aby zło nigdy nie było w naszym życiu ostatnim wypowiedzianym słowem, aby nie ono miało ostatnie słowo. I to właśnie wiara w tę prawdę nas wyróżnia. Jest naszą wielką nadzieją, staje się siłą do znoszenia wszystkiego ze spokojem. Jezus zmartwychwstał i my zmartwychwstaniemy. Tak będzie kiedyś, a na drodze naszej codzienności możemy liczyć na asystencję Ducha Świętego. I to jest nasze wielkie szczęście, bo nie jest łatwo na poważnie pójść za Jezusem. Nikt z nas nie jest doskonale przygotowany i chętny, by znosić prześladowania. Nikt nie chce się łatwo pogodzić ze zdradą ze strony przyjaciół, z nieporozumieniami, z odrzuceniem. Ale Duch Święty przychodzi z darem wytrwałości i wierności. On jest naszym obrońcą, źródłem prawdziwej mądrości. Dzięki współpracy z natchnieniami Ducha Świętego każda trudna sytuacja życiowa może być dla nas sposobnością do składania świadectwa, a tym samym nabiera sensu.
Nie musimy więc walczyć zaciekle o życiowe sukcesy. Nie musimy obawiać się klęsk. Chrześcijanin nigdy nie jest człowiekiem przegranym, bo jego życie ma swój niezachwiany sens, bezpieczny w Jezusie Chrystusie. Nie musimy się bać nawet naszych własnych słabości, jeśli stajemy co do nich w prawdzie. Jeśli grzech nazywamy grzechem i podejmujemy nawrócenie, to wtedy włos z głowy nam nie spadnie. Najlepsze jest ciągle jeszcze przed nami.